I use my money to make more money.
No. I mu kazać wysiąść, powiedzieć, że nie ma jedzenia, nie ma jeżdżenia temu dziadkowi. No, powinien, powinien. Zegarek za pięć koła, zobaczmy.
Co dla was?
My z zegareczkami. Gdzieś tam wyprzedaję swoją kolekcję.
Wszystkie bez pudełek, bez dokumentów?
Kolekcję.
Bez, no, no bo ja je w gablotce trzymałem swojej, nie? Gdzieś tam skupowałem sobie, zbierałem, kiedyś się interesowałem i jak przeszedłem na
Ja pierdolę, nie ma nic gorszego niż kurwa, niż te kurwa stalowe zegarki kurwa z, wykonane z gówna z mechanizmem za trzydzieści złotych kurwa, które są takie wielkie w kolorze złotym. Ja pierdolę. No typowy kurwa fan, typowy fan kurwa diesla kurwa, nie? No. No. Jak rozpoznać wieśniaka kurwa? Ma coś takiego na ręce, nie?
smartwatche to przestałem, leżą, byliśmy jeszcze baterie powymieniać w tamtym tygodniu. Tylko w tym nie była wymieniana, bo ten jeszcze dzisiaj znalazłem w chacie i... Te Invicty to takie fajne, nie? Bo to Szwajcary są. On na tętno.
A jak go założę, to zacznie chodzić?
Tak, no, to będzie śmigał tam. Tylko musisz go odkręcić sobie.
Gdzie? Tu? To?
Tak, no, no, tą kapsułę odkręcić i go jakby ruszyć tam, żeby zaczął i on wtedy już zaczyna tam chyba śmigać, nie? Czy, czy machnąć, czy jakoś tak. On tam na neony ma, świeci się w nocy jeszcze, nie? Taki
Super też traktuje te zegarki, kurwa. Jak, jak, jak kopertą do dołu, kurwa, w zegar... w tych jest przyniósł, kurwa, w reklamówce.
fajny dosyć.
A nie muszę pomachać ręką czasem?
No, może.
Chodzi, no. Dobra.
No. Ten trochę waży. On też jest w takiej indywidualnej wersji, jego już na przykład nie można kupić, nie? W tym malowaniu, mm, bo to była limitowana edycja, tylko można w innym, na stronie Invicty, nie? Że w podobnej grafice, znaczy kolorystyce może, ale inna grafika już będzie. To jest ten playnik i ten... Tylko w tym baterii nie wymieniałem, bo się taki casualowy, nie?
Feeling play.
Dzisiaj go jeszcze wziąłem z gabloty. Plejny ze strony Plejna, ten jeden kolorowy to był w, kupywany w tym, w aparcie.
Ten nie, trzymaj.
Mhm. Mosik.
Ile byś chciał za wszystkie?
Za wszystkie, tak wszystkie, wszystkie, piątkę. Myślę, że jest to dobra cena. Bo ogólnie jakbym miał tak liczyć, ile za nie dawałem, no to wiesz, za same te Invicty, tego co chodzi sam, to chyba było około pięciu tysięcy. Za ten dawałem chyba z czwórkę, piątkę też. Tylko wiadomo, że to trochę czasu było, nie?
Mhm.
No ale tego już nie dostaniesz na przykład w tym właśnie, w tej kolorystyce, tylko odkupić od kogoś, bo na stronie u nich już nie ma w, tej, w tym malowaniu. No plejny to tam gdzieś po siedemset euro, nie? No były siedemset, osiemset euro, coś takiego. Teraz też wiadomo, mogą trochę taniej być.
Ja pierdolę, jakie to jest ordynarne wszystko. No, jest i dieselek, mówiłem. Jest i dieselek, widzowie.
Który mówisz, że był najdroższy? Ten?
Zobacz komentarze. Sprzedaje kolekcję i wyrzucił je środki na stół jakieś duplo. Jako ktoś, kto się zna na zegarkach, takiego szajsu już dawno nie widziałem.
Wiesz co, ten albo ten.
Tak? Ten?
No, bo ten dostałem w prezencie, więc tylko patrzyłem tam kiedyś, ile on tam kosztował mniej więcej.
Ile?
No to on był gdzieś koło pięć siedemset, coś takiego. Gdzieś w tych cenach i ten też jakoś tam.
Aktualnie tego na stronie producenta, nie?
No.
Za tysiąc dwadzieścia pięć złotych jest.
No, no to widzisz.
Nowy, nie?
No. Ale tego już nie dostaniesz chyba.
No tego zobaczymy. Na razie jeszcze ten i no, ostatni, nie?
No.
Widocznie zależne od serii jednak później jak jest im mniej sprzedane.
Patrzał i chuj.
A czy tam też Invicta się zmieniła, bo to, on, to były Szwajcary, potem przeszły Stany, nie? To ktoś chyba ze Stanów kupił, ale dalej na jakby produkcja jest w Szwajcarii czy coś tam, nie? Więc dalej mechanizm niby ten sam. No z zegarkami różnie bywa, nie? Bo to nieraz wychodzi coś, jest fejmowy temat i są droższe, a zaraz później już to spada i tak jak z plane'ami.
Bo to będzie co? Jakiś y, komiks właśnie?
Może być, to w takim tym malowaniu właśnie w typie jest, wiesz? Bo jak piszesz sobie, no to masz różne, są jakieś tego typu podobne, no to coś wiesz, takiego mniej więcej, nie? Bo to jest w tej podobnej grafice, tylko że właśnie ja nie mogę znaleźć już tej grafiki typowej, nie? Żeby była na sprzedaż. Widziałem kiedyś gdzieś taki podobny, ale to było na jakiejś aukcji, że ktoś prywatnie sprzedawał.
Kurczę, też nie mogę go znaleźć, tego samego, no.
Bo jego sam kupowałem sobie ze strony właśnie od nich kiedyś. On mi się mega podobał. Pamiętam, że tam było opisane, że jakaś limitowana edycja i...
No dobra, no coś podobnego jest na przykład, nie?
Mhm.
Jak ten.
No, tylko właśnie u nich to wiesz, jak podobne to nie zawsze to samo, nie? Oni z tą grafiką mieli tam. To tak jak ta Marvelowska u nich wchodziła właśnie też, D C czy coś. Tam też cenowo one dosyć różnie się, różnie wyglądały.
No w, archi- w archiwum ten model to tylko jeden znalazłem. Za tysiąc pięćset wystawiony i niesprzedany, nie?
Taki sam?
No, nie że identycznie, jeden do jeden, ale no w
Aha, no, no, no. Myślałem.
Modelowa.
tym stylu, nie?
Mhm.
Ten model generalnie.
No pod taki zegarek musi być już ktoś indywidualnie, nie? Bo on nie jest i lekki, i do wszystkiego. Ktoś to tak jak ja, jak lubiłem wtedy zegarki i miałem taką szajbę, to, to zbierałem takie.
dwa tysiące trzysta mi wyszło po podliczeniu wszystkich.
To wszystko?
No, biorąc pod uwagę ceny w Polsce generalnie, bo na tym nam zależy, żeby wiedzieć, za ile on może się u nas sprzedać, nie?
Mhm. Mhm. No wiadomo, że musisz ty mieć z tego coś tak, no, no. Dobra. Niech będzie.
To daj dowód.
Takie właśnie
Dawał, dawał po sześć tysięcy za zegarek, kurwa, chciał pięć, dostał dwójkę i to jest dobrze.
mamy do tego.
Pokaż to.
Tylko tutaj jednego kabla nie widziałem, nie? To, to tak na szybko.
Ile byś chciał?
Kurczę, nawet nie wiem. Tak. Dwie stówki chociaż.
Dwie stówki?
No.
Bo pilota nie masz, nie?
Nie, nie, to nawet chyba pilota nie miało, jak dobrze pamiętam.
Jesteś połączony z nim?
Nie, właśnie patrzyłem.
Spoko gra.
Hmm.
Za to spoko gra.
No ja go praktycznie nawet nie używałem.
Dobra. sto pięćdziesiąt można zrobić.
No dobra.
Weź, pociągnę pięć dych.
Okej.
No. Wiesz jak jest.
Kurwa, widziałem z trzydzieści odcinków tego Lombardu, kurwa, w dwudziestu on przyniósł ten sam telefon, stary.
Życie ciężkie jest. Damian.
No zależy. Co kto robi.
No, <laughs> zależy.
Co kto robi w życiu.
No, zależy, tak jest. To jest prawda. Oj. A, aha, Damian, powiedz mi proszę, słuchaj, on, no ten, to, ten głośnik to zajebisty był, nie? Ten, co ty teraz sprzedałeś. Ty, a mój jest taki mały. Z pięć dych by tego, taki o. No, w kartoniku.
A jakiej marki?
Dobrej marki, tylko teraz nie pamiętam, wiesz? No, muszę ci przynieść, a jutro będziesz w pracy? Czy Kuba będzie to obojętnie?
Yy, no i jutro ja jestem, tak.
Zobaczymy, nie? Tak? No, to przyniosę jutro. To zależy też od jakiej tej, nie? Jakiej marki, co? Prawda?
No dokładnie.
No, no.
A tu ile potrzebujesz? Pięć dyszek?
No, więcej nie chcę.
Dobra.
Cześć.
Go.
Yy, ten głośniczek Sonego.
O.
Bo coś innego masz z takich, nie licząc tych J B L-i.
Eee, nie, z takich większych to ten.
Aha.
A potem właśnie te giga duże J B L, nie?
No, to nie. Tylko jakbyś mi pokazał, jak to gra, to byłoby fajnie.
Nie ma sprawy.
Się wybrałem najpierw po lampę, bo mi nie świeciła. Żeby mi policja nie zatrzymała, żeby nie było przypału. Kupiłem lampę, zmieniłem. Pięć minut od was dosłownie. Kurwa, dowód rejestracyjny i dwie stówy mandatu.
Za co?
Za, za wybierz se, za koła wystające, za lampy tylne. No, nazbierałoby się trochę tego. Ja jestem chory na bas, także jak jest jakaś opcja, żeby gdzieś coś kliknąć, to od razu możesz kliknąć, żebym zobaczył, jak to gra.
O, jest, mega bass. Dobra, ale najpierw muszę się połączyć na...
O, to git. No, no, no. Spoko.
Tak jest, jak wyłączę mega bass, nie?
Mhm.
Jest, nie?
No, od razu.
Dobrze, że to nie żadna manta czy coś, tylko Sony to.
Może być?
No, no, to weźmiemy na pewno.
Dobra.
Yy... Jeszcze bym potrzebował lapka jakiegoś. Zwykłego, najprostszego.
Zwykłych gier, e, zwykłych nie do gier.
Nie, nie do gier, to będzie do samochodów, żeby tam sobie tester z nim ten łączyć, żeby tylko się nie mulił, no i za drogi, żeby też nie był w sumie, nie?
Zobaczymy tego. dwa czterysta? Za dużo, nie?
Nie, to za dużo. To mówię, taki zwykły, najzwyklejszy na świecie.
Dobra, szybko przejdę mu tą konfigurację, bo jest jedenastka.
Spoko.
Trzeba się logować na konto Microsoft. Ale da się pominąć. A Shift F jedenaście. Czy do dziesiątka? Czekaj.
Bo tamten, co tam jeszcze go masz, to co? To myślisz, że się nie dada, czy co?
To?
No.
Eee, to jest MacBook.
A to jest MacBook.
Więc do diagnostyki chyba odpada, nie?
A, no tak, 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 dobra.
Nie, no to jest jedenastka. Aha, Shift F dziesięć, dobra. O O B E łamane bypass N R O.
A jakiegoś powerbanka, tylko takiego, wiesz, sensownego z dowodem zakupu, takie coś świeże, czy...
Nie mam, nie mam.
Nie, o, to myślałem.
Tylko jakiś z Avonu jest z lusterkiem w okrągły różowym.
<laughs> To nie.
Dobra, jak go podłączę pod prąd, szybciej mu pójdzie.
Mhm. Bo to ładowarkę do niego masz?
Tak, oczywiście.
No.
Chyba. <laughs> Czekaj.
Co oni kurwa kupują, stary?
Nie, dobra jest. Dobra, odpalił. E, wiesz co? Tak na moje oko to całkiem fajnie chodzi.
Mhm. I to jest jedenastka.
No, najnowszy Windows.
Mhm, no. No dobra, git.
No, bo tu masz dysk S S D. Tak, jak myślałem, dobra. No to jak najbardziej ci mogę go polecić.
Mhm.
To nie jest takie, że on będzie właśnie się zamulał i, i, i wiesz, nie ogarnął.
No. No. Dobra, elegancko.
I czterysta dwadzieścia dziewięć on jest.
Mhm. No to wezmę na pewno laptopa i, i ten głośnik. I co? I czy coś jeszcze? Nie, i to tyle.
Dobra. Obydwa po czterysta dwadzieścia dziewięć.
No to coś tutaj byśmy chyba z tym zrobili troszeczkę.
Do równego osiemset pięćdziesiąt?
No nie, no jeszcze z pięć dyszek.
osiemset?
Mhm. Zrób równe osiemset, żeby ten mandat mniej bolał. Dowód.
Dobra, może być osiem stówek.
No dobra.
Gotówką?
Tak, gotówko.
Co potrzebujesz?
Telefon.
<laughs> Ja pierdolę, jaka Krysia.
Jaki?
Eee, no, nie wiem. Taki.
E, kurczę, tego muszę zdjąć w ogóle, bo ten jest zablokowany kontem Google.
Albo ten tutaj, a ten Vivo?
Ja go chyba po prostu gdzieś dam go ty do tyłu.
Mhm.
Nie ma sensu, żeby on tam stał. A który mówisz?
Ten.
Ten?
No.
Trzy stówki.
No.
Ja pierdolę, jaka krycha.
Bo to dla kogo ma być? Dla ciebie?
Dla mnie, bo mi z tarasu wyrzuciła telefon. Roztrzaskał się i po prostu
Jak z tarasu zrzuciłaś?
wróciła na dół dziecko. Córka moja, wiesz, i...
A.
I co chodzi?
No działa, działa. Możesz włączyć sobie, zobaczyć, nie?
Ja pierdolę.
No i tego... No co, żeby dzwonił i ten, i tak naprawdę
Ja pierdolę, stary. Ona trochę wygląda jak Homo erectus, stary, co? No. Albo Habilis.
dzwonił i es em esy, żebym odebrała.
A, takie podstawowe rzeczy. No to, to da radę jak najbardziej, nie?
Podstawowe, no. Bo ona już potrzebuje. Bo bez telefonu jak bez ręki, nie?
No. Na Facebooka też wejdziesz, na Messengerze odpiszesz, także spokojnie.
No. Chociaż w sumie to prawda, Erectusa przy niej nie będzie.
Jak szukasz jakiegoś niedrogiego, no to nic, nic
No to wez. Bo ja na szybko, no.
Chętkę coś pierdolniesz?
lepszego chyba nie mam.
Tamten rozpadł, a... To ja go wezmę.
Dobra. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kartą, gotówką?
Gotówką.
<laughs> A ten skąd ma laptopa?
Jakieś biegi dzisiaj są chyba, co?
No. dziesięć kilometrów.
Bierzesz udział?
Gdzie? Nie, jeszcze nie.
Czemu?
Nogę mam rozje... A do dziesięciu kilometrów to trzeba mieć już ładną kondycję, nie? Może w przyszłym roku. Bo takie dwa miesiące trzeba się przyszykować, żeby biegać. Te dziesięć kilometrów.
To pozostaw?
Mhm. Śmigam, kurde. Cały czas czołgi na pier... Tyle maszyny.
Ile chcesz?
Pięć tylko. Tak, szybki zastaw, bo majówka to wiesz. <laughs> Na razie, kurde, nie mogę biegać. Ostatnio się tak wyrąbałem na rowerze, że mam uszkodzoną nogę, chłopie. Mięsie mam uszkodzone.
Który?
Duży i mały. U nogi, nie? Nie wiem, jak łydka, łydko, ale poniżej kolana i góra, jak to się nazywa ten mięsień. Mm.
Oj, nie wiem. A to jak to się stało? Jak to zrobiłeś?
Normalnie się wyrąbałem. Gościu, ja kurde, wiesz, na tym nie.
Lombardziarz przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Wy sobie nie wyobrażacie, co ludzie potrafią przynieść. Kiedyś babka przyniosła mi kawałki złota, dość brudne. Sprawdziłem próba pięćset osiemdziesiąt pięć, zapytałem skąd to ma, to powiedziała, że mąż zmarł rano i mu klapcenami plomby wyciągnęła, zanim karetka go zabrała.
Ja pierdolę, kurwa, co? O kurwa, ojeju! A miała jakiś taki duży nos?
No to musiałem zjechać i trafiłem na słup.
Na ścieżce rowerowej? Gość jechał skuterem?
No.
Czy hulajnogą elektryczną?
No hulajnogą tą,
No.
no i na słup, kur.
Co ty gadasz?
No.
A to przez niego, tak?
No. No wiesz, jak oni zapier... Na skutarka, kur... nie patrzą, to co? Powinni dawać im mandaty, kur. Oni powinni jeździć, kur... na ulicy, bo jeżdżą co kur... skutery, nie? A nie na tych, na ścieżkach rowerowych czy coś, nie?
No tam nie wiem w sumie, jak to działa, wiesz? Czy na ścieżkach rowerowych mogą, czy nie.
Ale tak inaczej, kurę, jak idziesz yy, chodnikiem, kurę, to też zapierdolą, kurwa, jak debile.
Ale no wiesz, no... Z drugiej strony jakby rower ktoś jechał i był nieostrożny, to samo by się stało, nie?
No, praktycznie.
Więc to bez różnicy, po prostu trzeba uważać, nie?
Tak. No, ale tak inaczej, kurę, trzy dni miałem takiego bólu, że tylko napięcie, kurę, mięsiowe i zaraz... I koniec, nie? Nie, tak inaczej, kurę, oni tak jeżdżą, że nie jeżdżą. Na łukach, kurę, czy coś, kurę, na... na, na tym. Mm.
<laughs> Mądrego też miał posłuchać.
Dobra, no uważam.
Proszę bardzo.
Danke schön.
Umowa?
Nie, nie trzeba.
To baw się.
No, trzeba jakieś małe piwko.
No raczej.
No.
<laughs> Pa.
Pa.
<laughs>